Cześć manko, jestem Alti Fox i dzisiaj postanowiłem, że będziemy grali w FNAFa 3. Ja będę grał. Ja mam tę fajną Five Nights at Pop 2. Nie wiem, czy to Scott tak nazwał dalej. Dobra, robimy new game, bo poszłem do drugiej nocy. Dobra, Dawidka sobie pominę. Dobra. Zamknij ryja. No nie. Tu się nic nie dzieje. Mogę sobie zepsuć komputer, ale ostatnio kiedy grałem w FNAFa, tak zepsułem tą kamerę, no nie mogłem w ogóle jej podnieść. Nie wiem jak. Po prostu coś takiego robiłem z tą kamerą, no i nie mogłem jej podnieść. No, coś takiego. Jak ja na komórce, to tego Scott to tak inaczej zrobił. Scott coś takiego zrobił na komórce, na tablecie i na komórce. Trochę głupie, ale i tak ukrył te easter eggi, i tak. Można sobie pójść do tego dziecka, patrzeć coś. A nie! Ja nie chciałem, ja chciałem na sam koniec. Po prostu zgadałem, no i tak sobie poszło. Dobra, mogę sobie popsuć kamerę? Nie mogę. Mogę sobie zamknąć Reset Ventilation. Jezu, po co ja nie mogę stąd wyjść, jestem za ciasno. Jest tutaj za ciasno, dobra, już mogę wyjść. Mogę sobie coś takiego popsuć sobie. Taki rap. Tu, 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 tu. Nie wiem, jakiego to teraz stworzyłem. Ja znam ten kod na tych kafelkach. To jest 1, 9, 5, 4, 8. Łatwe. Ale tylko na komputerze. Na komputerze to nie działa. Jezu, wyszłem ze FNAFa. No. Nie. No. No to dzisiaj chyba przejdę tą tylko noc. Albo i dwie. Dobra, niech on sobie będzie już razem. Albo i nie. Powiedziałem już tak dwa razy.
Zepsułem sobie kamery. Że tym mogą jakieś cupcake'i leżeć. Gdybym grał to na komputerze, no to bym dawno miałbym tą cutscenkę z Freddym, ale nie mam. Chodzi mi o to, że Barbiego i go niszczy. Bo ja już w jeden dzień w ogóle przeszedłem całą demówkę, bo demówka jest słaba do dupy, na łapkę dzisiaj pobrałem. Okej. Wiem, że poprzedniego odcinka nie słyszeliście, bo zagłuszało coś, nie wiem co. Nie wiem, czy teraz coś też zagłusza, ale sprawdzę to. Czasami dziwne rzeczy mi się dzieją na tablecie, nie w tym grze, tylko na moim prawdziwym, ja teraz gram w FNAFa. Czasami w nocy rup, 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 szubu, dubu, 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 jak tutaj. Tutaj mi tak zacina takie dziwne, i dostał jumpscare'a. Nie w FNAFie czwórce, tylko w tych innych i nie w szóstce. Wiem, że każdy przeszedł to sobie, ale ja też chcę. Kto mi zabroni, kurde. Mogę sobie zepsuć te kamery albo coś. Złamię sobie kark. Moja postać by dawno powinna się zeżygać albo sobie coś zrobić. Ale tak się nie dzieje. Nacisnę sobie nosek Frediego. Jej. To jest nudno. Wiem, że moje stare odcinki zostały wykasowane na moim poprzednim kanale. Nie wiem jak, ale jakoś to się skasowało. U mnie jest skasowane, a u was może być ten jak to, że na to nie wolno wchodzić. Ale na moim pierwszym kanale jest ten rysunki FNAFa. To jest jeden rysunek FNAFa, ale pewnie jeszcze powrócę do tego kanału, żeby coś tam zrobić. Nie wiem po co. Pewnie powrócę albo i nie. Nie wiem, czy powrócę, jak spróbuję się nie zaśmiać challenge zrobię, jak się nauczę zostawiać kamerkę na tablecie. Bo na tablecie to zawsze tak lipa jest. Jej, 6 AM. To podgłośnie speaker. Teraz mnie słyszycie?
Dobra. No, nagranie. Sprawdzę, czy mnie słyszycie, czy ja w ogóle za cicho gadam. Jestem latającą głową, bo Scott to tak inaczej zrobił. Czemu, Scott, musiałeś to inaczej zrobić? Nie mogłeś tak jak na komputerze tego zrobić? To jest głupie. Ale nie chodzi mi o samą grę, to jest głupie, że Scott takie coś zrobił. I ściana zniknęła. Magia. Pokus, pokus, czary, mary, twoja stara, to twój stary. Oczywiście żartuję tylko. Ja chcę ciasto! Cake. My cake. To wygląda, jakby Mangle miała przytrzaśniętego nosa w drzwiach. Ale okej. Przestań dupczyć mi. Ciekawe, czy YouTube mi to zabandykuje. Ciekawe, czy będę mógł to zniszczyć. Ale teraz sobie zaraz zamknę. Ventilation. Żeby ten pajac mi stąd nie ucieknął. Zielony zgniły królik. Spring Trap, którym jest Purple Guy. Jak chcecie, no to mogę wam opowiedzieć sam historię FNAFa. Jak jesteście ciekawi w ogóle o tej historii, jak się pomyliłem. A ja się nigdy nie pomylę, rozwiązałem to Battlefield 7, więc żeby nie się pomylić w całej historii. Jak chcecie spojrzeć na samą historię FNAFa, no to po prostu napiszcie pod tym filmem tak, no i zostawcie łapkę w górę i polecam do zasubskrybowania tego kanału, chociaż ma tylko teraz 4 filmy. Albo inne. Chyba ma 4 filmy, bo ten, który teraz nagrywam, też jest. Ja no zaraz to zdupczyłem. Dobra. Uciekł. Ty psie jeden. Rozwala mi telewizor. Albo coś znaczy. O nie, miałem tam tego Balloon Boya tego miałem. Phantom. Fantoma miałem. Fantoma miałem. Tak to się pisze. Phantom.
Co on wyszedł wentylację? Gdzie niby? Ja mu tam zamknąłem, przybroiłem. Ale nie. Wyszedłeś. O nie! Gdzie on jest? Aha, sobie przyszedł. A on chyba był w wentylacjach. Ja gram na tablecie, więc mam trochę głupio. Zepsuło mi się audio, ajajaj. Audio zaczyna się na A, więc zrymowałem, jest ajajaj. Ja nie potrafię rymować, ale potrafię śpiewać. Wiesz, że teraz się ściszę, ale nieprawda. Ale wam teraz pokazać. I really hate you, stop getting in my life. Takie coś. Nie no, potrafię więcej śpiewać, ale nie chce mi się. Może na następnym odcinku. Na następnym odcinku. Ten pajek znowu zniknął. Niczego nie można naprawić. Nudno jest. Bo ten siedzi na dół. Chciało mi się płakać. Kamery system. Ja już myślałem, że chodzi tutaj o audio. Tu, tu, tu. Zielone coś siedzi tutaj, które kiedyś się przebierało i zabijało dzieci. Nie wiem, że teraz muszę naprawić wentylator. Chciałem poczekać, kiedy on zniknie, bo on nie wlazł do wentylacji. A po prostu kazało mi to naprawić. To co, on już w biurze jest? Czemu się alarm załączył? Dobra, wrócił na lufę. Na swoje miejsce, na posłanie. Jest 4 AM. Okej. Więc dotrwam. Uhu, jeszcze 2 godziny do domu. To by było śmieszne, jakby naprawdę te godziny mijały w realu, jakbyśmy to grali. Jedna godzina realna. 6 godzin to grać, żeby przejść jedną noc.
Trzeba 12 godzin. Czekaj. 6 razy 5 to 30. Czy ja. Jakby to leciało z prawdziwymi godzinami, no to by była jeden dzień to przejście, to by trzeba było nad tym siedzieć 30 godzin. No bo jest tak, tam już są tajemne noce. Nie wiem. 36 albo coś. Ale teraz się zagadałam i nic nie mówię na grze, ale też na kolejne audio. Dobra, chodź do mnie. Chodź. Chodź. O nie. Jesteś? Ja nie, nawet nie zdążył. Przestaję, przejdziemy sobie tą minigierkę, już będzie koniec tego odcinka. No kurde, chciałem już, żeby on mi przyszedł do biura. Chica. Ale dziwnie wygląda, te oczy takie słodkie są one. Te oczy są większe od ryja. Co się stanie, kiedy pójdę tutaj na koniec? Chyba nic. To sprawdzę jeszcze. Świat odkrył zagadkę w zagadce. No. I teraz rozwalę taki jeden odcinek Elevena. I mówi, że te dzieci: Mamo, daj mi Snickersa. Dzieci robiły ciasto, Snickersa dawaj. Dobra. Będę teraz to, że oczywiście pozdrawiam Elevena, polecam wejść na jego kanał i go zasubskrybować. A ja już się z wami żegnam, więc bye, na razie, cześć. Jeżeli jeszcze to oglądacie, więc polecam czasem, żebyście zostawili łapkę w górę, tak jak tutaj piszę.
Cześć. Chyba.
Kurde, jeszcze coś włączyłem. Więc macie jeszcze czas na zostawienie komentarza.